Kupiłem chiński silnik. Dzisiaj go poskładam, a może i odpalę. Biorę się do roboty. Oto dawca do chińskiego silnika. Trochę go podpicuję. Umyty, gotowy do montażu. Odkręcę sobie obejmy. I teraz tak. Zobaczmy, z której strony usytuować w ogóle ten silniczek. O kurde, tu nie pasuje. Mam za grubą ramę do niego. W ogóle nie przechodzą mi obejmy tu. Miało być tak pięknie. Rower nawet umyłem. Wszystko ładnie przygotowałem sobie do montażu. Ale niestety ten rower odpada, ponieważ tu owszem, fajnie obejma pasuje, ale tu mam za grubą mam ramę. Ale nie poddaję się. Mam trochę czasu. Zamontuję sobie go do imadła. Poskładam wszystkie części i zobaczę, czy on w ogóle mi odpali. Skręcamy tłumik. Tłumiczek dokręcony. Bardzo stabilnie. Zamontuję mu teraz świecę. Świecę dokręcam też z wyczuciem. Zajmę się teraz montażem gaźnika. Tu jest prosta sprawa, bo tylko go nakładamy, sobie poziomujemy i dokręcamy jedną śrubę. Zamontujemy teraz linkę od gazu. Jak w komarku odkręcamy górę, ukazuje nam się sprężynka oraz musimy wyciągnąć iglicę. Iglicę mamy na wierzchu. System jest taki sam jak w silnikach rometowskich. Mamy linkę przełożoną przez górną tą pokrywę, przez sprężynę. Przekładamy sobie linkę od strony początkowej iglicy, nakładamy, sprężyna nam to dociśnie wszystko i to wszystko możemy montować w gaźniku. I wsuwamy iglicę do końca. Przykręcamy górną pokryweczkę. Iglica ładnie pracuje, nic się nie zacina. Bierzemy się za cewkę wysokiego napięcia. Możemy sobie ją od razu nałożyć na świecę. Instalacja też jest banalnie prosta, ponieważ mamy od silnika czerwony, czarny i biały. Od cewki idzie kolor czarny, czyli łączymy czarny z czarnym.
Ładnie wchodzi, klik. Czerwony z czerwonym. I cewkę mamy podłączoną do zapłonu. Ta cewka będzie przykręcona do ramy roweru. Linkę od sprzęgła. Tu mamy taką przelotkę. Przekładamy sobie w tą przelotkę naszą linkę w ten oto sposób. I to samo na tej dźwigni od sprzęgła. I wystarczy tylko dokręcić tą śrubę. Biorę sobie manetkę, przekładam tym bolczykiem w to oto miejsce, do niego dedykowane i zobaczcie, tylko linka wędruje i mamy gotowe. Linkę teraz sobie naciągamy ładnie tu, żeby pancerz nam się schował w manetkę. Wciskamy manetkę, blokujemy sobie tym oto tu przyciskiem i mamy luz. Zębatka nam się obraca. Teraz jak mamy wciśnięte sprzęgło, czyli mamy luz, możemy sobie przesuwając palcem zębatkę przeciągnąć sobie łańcuch. Kolejnym elementem do montażu jest rączka gazu, no i linka, tak? Zamontujemy teraz linkę w rączce. Linka nam odstaje, po prostu przekładamy w ten otwór. Blokujemy sobie linkę w ten sposób i nakładamy. I w tym momencie już możemy sobie skręcić to w całość. I mam gotowe. Manetka jest skręcona. O. Słychać, jak pracuje. Zamontuję sobie tymczasowo zbiornik. Zbiorniczek paliwa mam podłączony. Puszczę sobie paliwo. Zobaczę, czy wszystko szczelne. Chińczyk póki co mnie pokonał, a to za sprawą tego, że chciałem dzisiaj na krótko go odpalić. Na początku zdemontowałem sobie jeszcze raz łańcuch i próbowałem za zębatkę ruszyć zapłon. Ale niestety wkrętarka jest za słaba i nie było tego przełamania na zębatce. Drugim sposobem, w jaki sposób chciałem odpalić ten silnik, to szlifierka kątowa. Nałożyłem sobie przednią zębatkę na szlifierkę. Z powrotem zamontowałem sobie łańcuch i za pomocą szlifierki Chciałem odpalić, lecz jeżeli puściłem sprzęgło, znowu nie było tego przełamania, szlifierka ustała i nie dałem rady odpalić silnika. Dlatego najsłuszniejszym sposobem i stworzonym do tego silnika jest oczywiście rower. Dlatego na dziś już kończę, poszukam odpowiedniego roweru, żeby zamontować ten silnik i będę go montował. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!